Kocham sięgać po grube książki, ale przekonajmy się, które są najgrubsze w mojej kolekcji. Hej, witajcie na kanale Book Please. Dzisiaj zapraszam Was na tag, który myślę, że będzie dość krótkim tagiem, dlatego że mam do przedstawienia Wam pięć książek i to nie byle jakich książek, bo będą to najgrubsze książki z mojej kolekcji. I powiem Wam, że uwielbiam kupować książki, które są ogromnymi tomidłami i po prostu zawsze, e, gdy widzę w sklepie, w Empiku czy nawet w bibliotece, e, to najchętniej sięgam po takie właśnie tomiszcza tłuściutkie, grubiutkie, które będą mieć pełno akcji i tak dalej. No ale wiadomo, że tomiszcza trochę zabierają czasu czytania i nieco więcej trzeba tego czasu poświęcić, aby skończyć taki, taką książkę, e, która ma ponad osiemset stron, czy nawet siedemset, no to jest już większe wyzwanie. E, I niestety z tego mojego stosiku, który Wam dzisiaj pokażę, to jedna tylko książka jest przeczytana i to nie jeden raz przeczytana, a kilkukrotnie, więc podejrzewam, że już się domyślacie, co to jest za książka. Ale już nie przedłużając, przechodzę do książki, która jest najcieńsza z tego całego stosiku. Na piątym miejscu tych najgrubszych książek znajduje się Gra o Tron George'a R R Martina, która liczy sobie osiemset trzydzieści osiem stron. Niestety jeszcze tej książki nie przeczytałam, miałam czytać ją e, zaraz po tym, jak obejrzę pierwszy sezon i też wtedy ją kupiłam i trochę zaczęłam jej czytać, ale że pierwszy sezon zaczął mi się mieszać z książką i gubiłam się, co tam jest, to jednak zaniechałam czytania jej i gdzieś w połowie utknęłam. Miałam wrócić do tej książki teraz w wakacje, ale jednak mi się to nie udało i myślę, że niedługo zacznę czytać Grę o Tron, dlatego że już niewiele pamiętam z pierwszego sezonu i jestem bardziej w tych nowych sezonach i mam nadzieję, że ta książka mi to wszystko odświeży i też znajdę coś ciekawszego. No i fajnie by było w końcu przeczytać Grę o Tron. Na czwartym miejscu znajduje się Królowa Cieni Sary J. Maas, czyli czwarty tom z serii Szklany Tron. No i ta książka liczy sobie osiemset czterdzieści jeden stron, czyli niewiele więcej niż Gra o Tron. No i też ma w serii nazwę Tron, więc no coś ma to na rzeczy. No i już się nie mogę doczekać, aż zabiorę się za tę książkę, chociaż podejrzewam, że w tym roku już nie starczy mi na to czasu i podejrzewam, że ona będzie dopiero przeczytana w dwa tysiące siedemnastym roku. Może zrobię tak jak w zeszłym roku, czyli zacznę czytać w Sylwestra tę książkę i skończę to w styczniu, tak jak to zrobiłam z Dziedzictwem Ognia, ale mam nadzieję, że nie będzie mi się <laughs> tak dłużyć jak Dziedzictwo Ognia. Słyszałam mieszane recenzje, niektórzy są zachwyceni, niektórzy no właśnie też im się dłuży, a ta książka mam nadzieję, że jednak Mi się nie będzie dłużyło. Ale teraz już koniec gadania o Królowej Cieni i przechodzę do miejsca trzeciego. A na miejscu trzecim jest jedyna książka, którą przeczytałam z tego całego stosiku, czyli Harry Potter i Zakon Feniksa. Już widać wysłużony. Ile razy już on był czytany, tego nie zliczę. I ta książka ma dziewięćset czterdzieści dziewięć stron, uwielbiam ją. Jeździła ze mną wszędzie, gdzie się dało i czytałam ją po prostu niezliczoną ilość razy i nawet jest, wiecie, pożółk-, pożółkłe kartki i widać, że ona jest kochana przeze mnie i no, ta folia, tak wiem, jest szpecąca, ale spokojnie. To jest egzemplarz do czytania. Niedługo też kupię sobie egzemplarze tylko i wyłącznie do ozdoby. I Harry Potter jest cudowny. Cieszę się, że to tomidło ma aż tyle stron. Szkoda, że nie więcej. Na drugim miejscu znajduje się książka, która teoretycznie powinna być na pierwszym miejscu, dlatego że jej wielkość i jej objętość e, taka wizualna jest przeogromna i wydaje się, że jest to najgrubsza książka, jaką posiadam w swojej kolekcji, jednak nie. Uplasowała się tylko na drugim miejscu. E, I też trochę jest to naciągane, że jest to książka e, taka, taka normalna książka, bo jednak jest to zbiór opowiadań dotyczących Sherlocka Holmesa, czyli Księga Wszystkich Dokonań Sherlocka Holmesa, Sir Arthura Conana Doyle'a i ta książka liczy sobie tysiąc sto dziewiętnaście stron. I tylko przeczytałam z niej Studium w Szkarłacie, które mi się tak połowicznie podobała. Pierwsza część była fajna, ale druga część była tak zupełnie z innej beczki wzięta i tak dziwnie to się czytało. Jednak nie miałam opowiadać o Studium w Szkarłacie. Mam nadzieję, że kiedyś nadejdzie ten dzień, gdy przeczytam tę książkę całą. Jest ona przeogromna i ciężko się ją czyta tak trzymając ją w ręce. No niewygodne jest po prostu, więc jakimś trafem może mi się kiedyś to uda przeczytać. Nie wiem, ale no ładnie wygląda na półce, bo jest cudowna. Na pierwszym miejscu znajduje się książka, która tak wizualnie nie wygląda na taką najgrubszą, tylko szerokościowo wygląda na dość grubą i wydawałoby się, że jest tu jakieś no z dziewięćset stron, ale ta książka liczy sobie tysiąc sto trzydzieści pięć stron. Jest to Przeminęło z wiatrem Margaret Mitchell. No i porównajcie sobie Margaret Mitchell, Przeminęło z wiatrem i Holmes. Jest różnica, a jednak ta książka wygrała z Holmesem y, o najgrubszą książkę, jaką posiadam na swojej półce. Niestety Przeminęło z wiatrem też nie udało mi się jeszcze przeczytać, chociaż miałam to zrobić w tym roku, w dwa tysiące szesnastym.
A dokładnie wakacje, no nie udało mi się, może w grudniu zmotywuję się do tego, aby przeczytać tę książkę albo chociaż pierwszy tom z tej książki, dlatego że ta książka zawiera wszystkie trzy tomy, więc już idąc do biblioteki nie muszę sobie wypożyczać pierwszego, czekać aż będzie drugi i później aż będzie trzeci. Mam wszystkie książki za jednym zamachem. No i też ta okładka, czy ona nie jest prześliczna? No ja się zakochałam w tej okładce, jak tylko zobaczyłam w zeszłym roku, że wychodzi takie wydanie, to ja wiedziałam, że ono musi być moje, nieważne jak, jaką cenę bym musiała zapłacić, to ono musiało być moje, a kosztowało ono sześćdziesiąt złotych. sześćdziesiąt złotych? Tyle zapłaciłam, mam wrażenie, że zapłaciłam nieco mniej za tę książkę, chociaż możliwe. Ja pamiętam, że kupowałam ją w Empiku. Um, no to możliwe, że zapłaciłam sześćdziesiąt złotych albo troszeczkę mniej. Wiem, że wychodziło tyle samo z przesyłką z, ze sklepu internetowego, więc czy kupowałam w Empiku, czy kupowałam ją stacjonarnie, jakoś różnicy mi to nie robiło. No i ta okładka jest tak piękna, nie mogę się na nią napatrzeć. Tak prezentuje się pięć najgrubszych książek, które posiadam w swojej kolekcji. Co prawda mam jeszcze kilka takich grubasków, ale liczą sobie one lekko ponad siedemset stron, więc no niestety nie mogłam ich umieścić w rankingu i sobie leżą grzecznie na półce. Te zaraz zostaną odłożone, bo podejrzewam, że można się o nie zabić. I wyznam wam, że z takich grubasków marzy mi się posiadanie całej serii Obca, e, dlatego że te książki są tak super grubiutkie, tak muszą pięknie wyglądać na półce, stojąc obok siebie, tom obok tomu. E, no i tam tom z każdym tomem jest grubszy, więc no to musi wyglądać zarówno przerażająco, jak i e, tak intrygująco i chciałabym też przeczytać serię Obca. E, no ale te, te grubaski to tak muszą ślicznie wyglądać. I w ogóle te okładki są śliczne, e, tak fajnie te grzbiety są zrobione. No, och, widziałam to w Empiku, ale u mnie bym chciała zobaczyć na półce, a nie w Empiku. Dobra, to już nie przedłużam tego filmiku. Dajcie mi znać, czy wy posiadacie w swojej kolekcji książki, które są grubaskami. Jeżeli tak, to napiszcie mi, jakie są to książki. I też dajcie mi znać, czy podczas kupowania lgniecie do takich grubych, tłuściutkich tomideł, które do was krzyczą: kup mnie, kup mnie, jestem fajna, na pewno znajdziesz coś ciekawego w tym tomie. No, do mnie po prostu takie książki krzyczą i zawsze moje ręce tak, tak, ja chcę to, ja chcę to. Ale powstrzymuję się, naprawdę powstrzymuję się, bo już nie mam gdzie trzymać książek, a lubię je kolekcjonować i nie chcę ich sprzedawać, więc spokojnie. Dziękuję serdecznie za oglądanie, widzimy się w kolejnym filmiku. Bye bye.